The Day Before. Day Before TV gry. Już odlatuję całkowicie. Dobra, dobra, dobry.
Kurde, to będzie hicior. Nie no, GTA się chowa.
Fusiałka mam? <laughs>
Jako gracze nieraz przekonaliśmy się, że to, co twórcy pokazują na przedpremierowych prezentacjach i to, co później trafia do sklepów, o ile w ogóle trafia, to nierzadko dwa zupełnie różne produkty.
True. True.
Bogatsi o te doświadczenia jesteśmy zdecydowanie bardziej czujni i nie tak łatwo wcisnąć nam
Cyberpunk! Oho. Nie no, to dobrze wygląda.
O cholera.
<laughs> Damn.
Shut up and take my money.
<laughs> No ta gra mega z trailerów wygląda. Oho, syreny.
Oczywiście nie mam żadnych dowodów na to, że twórcy The Day Before próbują wcisnąć nam kit i nie mam zamiaru nikogo przekonywać, że tak jest.
No patrz, jak to wygląda, czat.
Wręcz przeciwnie, trzymam kciuki, żeby ta gra była przynajmniej w 70% tak dobra, jak wskazują na to materiały promocyjne.
Czat, ale że jakaś faktyczna premiera w tym roku?
Uważam jednak, że warto wziąć kilka głębokich wdechów i nie dać się ponieść emocjom, ponieważ po dokładniejszym przeanalizowaniu tego, co na chwilę obecną wiemy o The Day Before, nie trudno dojść do wniosku, że wygląda to po prostu zbyt dobrze.
O. Zawaliście.
Ten projekt jawi się jako perfekcyjne połączenie The Last of Us, The Division, Days Gone i Spintires.
The Last of Us.
Przepiękna grafika, wielki, w pełni otwarty świat opanowany przez zombie, elementy survivalowe, możliwość prowadzenia pojazdów w pakiecie z realistycznym modelem jazdy, dynamiczna walka, a wszystko to w towarzystwie innych, żywych graczy.
No na pewno będziemy to ogrywać. Chłopakowo. <laughs>
The Day Before to bez wątpienia jeden z największych, najbardziej ambitnych projektów ostatnich lat.
No trochę too good.
Tym bardziej zaskakujące jest, że nie odpowiada za niego Ubisoft, Rockstar, Electronic Arts ani Activision, tylko niewielkie, niezależne studio Fntastic.
Może obejrzymy, jak on gra w piłkę, bo wczoraj nie mogłeś, tu link.
Ekipa, która dotychczas wydała na świat Radiant One, The Wild Eight oraz Dead Dozen.
Gixi ogarniemy. <laughs>
Produkcje, których pod względem skali i rozmachu nawet nie da się porównać do The Day Before.
No niezbyt dobre doświadczenie.
Z kolei rolę wydawcy wzięła na siebie rosyjska firma Mytona, posiadająca w ofercie takie hity jak Cooking Diary, Crooked Pines czy Seeker's Notes.
<laughs> Rosja. <laughs> Ale może teraz mają przebłysk.
Gry wyłącznie mobilne. Oczywiście zdarza się, że niewielkie, niedoświadczone studia porywają się na projekty, które pod względem skali potrafią zawstydzić branżowych gigantów, ale powiedzmy sobie szczerze, nieczęsto kończy się to sukcesem.
Cyka pylysy. Okej.
Internet pełny jest porzuconych, niedokończonych, rozgrzebanych od lat produkcji, które zwyczajnie przerosły możliwości swoich twórców.
<laughs> Okay. Leci na baloniku.
Poza tym raczej nie trudno odróżnić nowatorską grę niezależną od wysokobudżetowego przedstawiciela tak zwanego mainstreamu. Z The Day Before jest inaczej.
Okej. Nie no, czat, patrz, jak to wygląda.
To przeogromna produkcja
W ogóle jeszcze in-game footage, to nie jest Cinematic, tylko faktycznie gra niby, nie?
Która jednocześnie wygląda lepiej niż większość tytułów dostępnych obecnie na rynku.
FCC.
Jak to możliwe, że w ciągu roku twórcom udało się przeskoczyć z tego do tego? Dobre pytanie. Być może ekipa Fntastic to po prostu wyjątkowo zdolni ludzie, których wcześniej ograniczały braki budżetowe i dopiero teraz dzięki finansowemu wsparciu Majtony w pełni rozwinęli skrzydła.
<laughs> Porobili między odcinkami. <laughs> Może. Nie no, gra wygląda mega, nie?
Wspominałem już, że twórcy The Day Before pełnymi garściami czerpią z innych konkurencyjnych produkcji, jednak mam wrażenie, że czasami idą z tym o krok za daleko.
Jakiś jak, oho.
Spójrzcie tylko na logo.
No trochę The Last of Us. <laughs> Ej, bez kitu, jak to jakieś ruskie normalnie ten?
Identyczny font, kolor, tło, a nawet zabrudzenia.
O nie.
A teraz ten oficjalny screen.
The Division. O nie!
Wygląda podobnie, prawda?
Oh no, no!
Pomijając już perspektywę, skopiowali w zasadzie całą
Ej, bez kitu, co to kurde jest? No nie, to była moja nadzieja na ten rok! <laughs> Dlaczego wszystko się niszczy? To była moja nadzieja, żyłem tą grą, myślę sobie, wakacje GTA, a we wrześniu let's go! <laughs> A to okazuje się, że tak, halo, tryhard!
kompozycję. Bliźniacze rozstawienie postaci, samochód po lewej stronie, dokładnie taka sama postawa bohatera na pierwszym planie, który lewą nogą wykonuje właśnie krok do przodu, są nawet cegły widoczne przy dolnej krawędzi i flagi na budynku po lewej.
No nie! Najgorzej. <laughs>
Co prawda w The Division są świąteczne, a w The Day Before amerykańskie, ale...
Czat, wyłączam ten film. Nie będą mi tutaj prawdy mówić. Ja będę żył w swojej bańce mydlanej, że ta gra będzie super. Tu jakieś propaganda jest tutaj na tym filmie. Nie słucham.
No właśnie. No i zupełnym przypadkiem akcja obu tytułów została osadzona w bożonarodzeniowym, pełnym najróżniejszych ozdób Nowym Jorku.
<laughs> Okej.
Nie ma tu mowy o przypadku, a fakt,
Czat, no ale patrz, tu jest taksówka, tu jest samochód osobowy. No co wy, czat? Nie widzicie tego? Tu jest taki daszek, a tu nie ma daszku. Tu jest normalnie płasko, więc <laughs> no, ja nie wiem. I tu w ogóle taki szeroki jest budynek, a tu nie ma, tu jest mieszkalny. No jest.
że twórcy nie są w stanie samodzielnie opracować loga ani screenów promocyjnych, jest troszkę niepokojący.
Nie no, zawaliście wygląda, kurde.
Gameplaye pokazywane na przedpremierowych prezentacjach prawie zawsze są odpowiednio wyreżyserowane.
Mhm.
Wiadomo, chodzi o to, żeby gra wyglądała jak najlepiej, jak najbardziej korzystnie.
Fakty.
Ale muszę przyznać, że chyba nigdy nie widziałem czegoś tak nieudolnie imitującego rzekomo prawdziwą rozgrywkę.
True.
All right, all right, all right. I have found a great cowboy hat.
Wszystko w tym filmiku dzieje się
Jezu, ja tak nienawidzę, jak są te prezentacje koopowe i jest sztuczny dialog. To jest jak rozmawiam z Torkiem i hej Torek, znalazłem czapkę kowbojską, alright!
Ta gra skończy gorzej niż Cyberpunk na starcie i
On mówi, dobra, dobra, już idę do ciebie. I potem wiesz, jestem obijany i na voice czacie, o! No Michał, pomóż mi, o! <laughs> Jezus Maria, to gra!
tak płynnie i tak
możesz tyle nie zatrzymywać PWD.
Przepraszam, już nie zatrzymuję.
idealnie zgrywa się w czasie, że szczerze mówiąc mam poważne wątpliwości, czy to tylko znakomita reżyseria, czy może coś więcej.
Ale muzyczka. Jak zwykle ludzie nie potrafią grać na prezentacjach.
Żadnych zbędnych ruchów, zawahania, drobnych pomyłek, wszystko zgadza się co do milimetra.
Ale wydupiło te owoce.
Przeciwnicy pojawiają się w idealnych miejscach. Chmara zombie wybiega w taki sposób, że podnosi ciśnienie, ale jednak daje graczowi czas na ucieczkę w ostatniej chwili.
Dejman?
Siema, będzie jaki Samongus ze stara ekipą Pepoglat.
Phew, that was close. You should have seen this shit.
Ze starą ekipą ciężko, Dejman, bo Naja i Torek nie chcą grać w Amonga.
Przypominam, że mówimy o grze multiplayer osadzonej w otwartym świecie, a nie oskryptowanym, liniowym Call of Duty.
Miłosz?
Na tym nagraniu absolutnie wszyscy sprawiają wrażenie statystów, których jedynym zadaniem jest zapewnienie jak najlepszych doznań głównemu bohaterowi.
Ale ładna jest ta gra, no kurde.
Warto pamiętać, że podczas realnej rozgrywki będzie to wyglądało zupełnie inaczej. Nieco bardziej naturalnie wygląda najnowszy gameplay z akcją osadzoną na wsi. Tutaj możemy zobaczyć więcej drobnych niedociągnięć, takich jak na przykład nie najlepszy system obrażeń.
Jezu, jaki aim! Okej.
Zarażeni w zasadzie nie reagują na postrzały, biegnąc niewzruszenie naprzód do czasu, aż niewidoczny dla gracza pasek zdrowia spadnie do zera. Wtedy po prostu padają i to, szczerze mówiąc, również nie wygląda najlepiej.
To jest nadzieja, czat, że to prawdziwa gra. Twój poziom, ewroon.
Jeżeli wizualnie każda uliczka Nowego Jorku będzie prezentowała taki poziom, a do większości budynków będzie można wejść w poszukiwaniu zapasów, to będzie to coś absolutnie rewolucyjnego. The Last of Us 2 pozwalało na to jednak w bardzo niewielkiej skali.
Nie, no czat. Wątpię.
W każdej misji mieliśmy do dyspozycji jedną, góra dwie uliczki, kilka sklepów i ewentualnie kamienice z dwoma otwartymi mieszkaniami.
True.
W The Day
Popatrzcie, The Last of Us robili chyba 7 lat i wiecie, biegniesz do przodu i masz, nie wiem, jakiś sklep otwarty, jakiś dom jeden otwarty, a potem wszystko zamknięte, no nie?
Before mamy otrzymać to samo, tylko że pomnożone razy 1000.
Więc wątpię, żeby Ruscy tutaj nagle wszystkie budynki <laughs> mieli otwarte.
Na logikę wydaje się to po prostu niemożliwe, dlatego doszedłem do wniosku, że świat zostanie pewnie podzielony na nieco mniejsze, półotwarte lokacje przydzielone konkretnym etapom rozgrywki.
Okej.
Ale nie. Lider studia Fntastic, Ed Gotowstew, zadeklarował, że, cytuję: The Day Before to duży, otwarty świat, po którym można poruszać się zarówno pieszo, jak i samochodem, bez żadnych ekranów ładowania.
Okej.
W centrum uwagi znajduje się wielkie miasto i jego okolice, ale gracze będą mogli również odkrywać farmy, rozległe łąki, małe osady, majestatyczne lasy i ośnieżone góry.
O, okej.
I co jeszcze bardziej szokujące, Gotowstew zapewnia, że ekipa wciąż pracuje nad udoskonaleniem oprawy graficznej.
O, to, jeszcze ładniej.
Czyli w założeniach The Day Before ma wyglądać
Czad, genialny chłop. Będzie 1000 FPS-ów, największy świat w ogóle w historii gier i jeszcze ładniejsza będzie. Pipo Blues. Zajebiście, że nikt na to nigdy nie wpadł, żeby gry były ładne, dobrze działały i były ogromne. Geniusz.
w dniu premiery jeszcze lepiej niż teraz.
Ruski geniusz.
Brzmi to przepięknie, ale warto pamiętać, że na przykład The Division na pierwszych pokazach prezentowało się bardzo podobnie.
A to wszystko za 20 złotych. <laughs> Boże. <laughs> No, The Division było genialne, czat.
Might be out inside. Careful.
Jezu, pokażcie mapę, błagam.
Genialna oprawa, złudzenie w pełni otwartej struktury rozgrywki, miasto, w którym w tym samym momencie dzieje się wiele ciekawych rzeczy, spory nacisk położony na elementy survivalowe, minimalistyczny interfejs.
O, to, proszę, błagam, pokażcie porównanie.
Później okazało się, że był to jeden wielki pic na wodę. Z The Day Before póki co jest troszkę inaczej, ponieważ twórcy nie mówią zbyt wiele o tym, jak będzie prezentowała się rozgrywka.
Okej.
Oni po prostu pokazują efektowne, uważnie wyselekcjonowane sekwencje,
Ty, ale legit ta gra może być dobra, bo patrzcie, jeżeli skupiają się na otwartym świecie, patrzcie, te wszystkie animacje otwierania są z dupy, nie? Na zasadzie widać, że się na tym nie skupiają, no zobaczcie, chłop otwiera lodówkę, lodówka się otwiera, ale postać robi coś, wiesz, przy sobie, no zobacz.
będzie prezentowała się rozgrywka.
A może po prostu nikt mu nie
Oni po
Widzisz?
powiedział, że się nie da i chłop po prostu to zrobił.
Czyli może faktycznie robią ten ogromny świat,
Może oszukuje się ja ty, ale liczę na notfakę.
a reszta to jest jakaś z dupy, wiecie, jakieś randomowe animacje, nie?
prostu pokazują efektowne, uważnie wyselekcjonowane
Chłop dalej wierzy, no nie mogę.
sekwencje i pozwalają graczom snuć domysły.
I'm a believer, okej?
To, czego nie wiemy, po prostu sobie dopowiadamy, oczywiście wybierając najbardziej optymistyczną, często wręcz nierealną wersję. Sam widzę oczami wyobraźni wielkie miasto, po którym błąka się kilkanaście niezależnych grup. Grup, które w nocy zakładają bazy noclegowe w dowolnie wybranych miejscach. Które trafiając na siebie negocjują, ponieważ zdają sobie sprawę z tego, że wymiana ognia ściągnie im na głowę bandę zarażonych.
No czad, dobra gra! <laughs> Mytchona. Dobre studio. Siema, Blaszka.
Widzę wspólną organizację wyprawy na wieś i niespodziewaną awarię samochodu, poszukiwania części zamiennych i paliwa.
Super jest, Brobol.
Tylko czy to wszystko naprawdę jest możliwe w takiej formie?
Super będzie.
Patrząc na sprawę trzeźwo i zdroworozsądkowo, raczej nie. Ale i tak przyjemnie jest pomarzyć.
Git gra, czad.
Prawda jest taka, że liczba rzeczy, o których nie wiemy jeszcze nic, a które mogą nie zadziałać, jest przeogromna. The Day Before wyskoczyło jak Filip z Konopi zaledwie 3 miesiące temu, a mówi się, że może trafić na rynek jeszcze w tym roku.
No i git, super, Brobej.
Pamiętając o tym, jak dużo czasu zajmuje deweloperom dopracowanie podobnych, ale zdecydowanie mniej zaawansowanych produkcji, trzeba przyznać, że plany te wydają się być nierealne.
A czad, bo w Europie to się ludzie lenią, w Rosji to speedrunują tą kurde grę.
Znaków zapytania jest naprawdę wiele.
Elementów, które wzbudzają poważne wątpliwości, również. Ale z <laughs> całych sił trzymam kciuki, żeby The Day Before nie rozczarowało. Jeżeli jakimś cudem ta gra będzie wyglądała dokładnie tak jak na dostępnych aktualnie materiałach, to otrzymamy kapitalny, rewolucyjny survival, który przeniesie ten gatunek na zupełnie inny poziom.
O, ja wiem, że nie rozczaruję. Poggers! Proste, że dostaniemy.
Ale coś mi mówi, że finalny produkt będzie wyglądał nieco inaczej i że powstanie na jego temat nie jeden materiał z cyklu Reveal versus Retail Comparison.
<laughs> O nie!
Dajcie znać, co wy sądzicie o tym projekcie. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.
Super gra! Hejterzy dupa cicho. To ale czekajcie, pokażę wam, jak